31-letnia Anita, której poszukiwania trwały od połowy zeszłego miesiąca, została znaleziona martwa. Tragiczny finał sprawy ogłosiła bytomska policja. Nie wiadomo, co było przyczyną śmierci kobiety. 12 stycznia Anita Knop rozmawiała telefonicznie ze swoją siostrą i był to ostatni raz, kiedy członkowie jej rodziny mieli z nią kontakt. Po tym połączeniu, ślad po niej zaginął. Kobieta nie odbierała telefonu, ani nie odpowiadała na próby kontaktu przez media społecznościowe. Podejrzenia wśród jej najbliższych wzbudził fakt, że nie przyszła na spotkanie rodzinne i nie można było się do niej dodzwonić. Policjantom nie udało ustalić się, jak kobieta była ubrana w dzień zniknięcia, ani dokąd się udała. Wiadomo jedynie, że z jej mieszkania zniknął telefon, torebka i dokumenty. Policja z Bytomia w województwie śląskim, która zajęła się poszukiwaniami kobiety, udostępniła rysopis, lecz nie pomogło to w odnalezieniu jej żywej. Poszukiwana Anita nie żyje. Znaleziono ją w jednym z mieszkań. Trwające ponad 3 tygodnie poszukiwania zakończyły się makabrycznym odkryciem. 31-latka została znaleziona martwa w mieszkaniu w Chorzowie. Miejscowa prokuratura podejrzewa, że dokonano morderstwa. Wszczęto postępowanie w tej sprawie. Nieznana jest obecnie przyczyna śmierci 31-letniej kobiety. W tej sprawie nie zatrzymano także żadnego podejrzanego. Jeżeli sekcja zwłok nie wykaże przyczyny zgonu, prowadzone będą dalsze badania, powiedział mediom prokurator Cezary Golik. Zagadkowe zaginięcie i śmierć kobiety będą badane przez śledczych aż do uzyskania odpowiedzi na pytania, jak naprawdę zginęła i co działo się z nią przez ostatnie dni.
Redakcja pikio.pl składa kondolencje rodzinie zmarłej kobiety. Liczba zaginięć w Polsce rośnie, jak podaje policja na swojej stronie internetowej. Problem zaginięć z roku na rok narasta, co oznacza, że ginie coraz więcej osób. Częstsze zaginięcia zastanawiają, ale jak przekazują mundurowi, bardzo często dochodzi do nich w wyniku własnych decyzji poszukiwanych, którzy chcieliby w ten sposób odciąć się od dotychczasowego życia. Nie wiadomo, czy na taki krok zdecydowała się odnaleziona Anita, ale wiele na to wskazuje. 31-latka zabrała ze sobą telefon, torebkę i dokumenty. Niemniej ważne są też inne powody, a także możliwy udział osób trzecich. Niezależnie od kategorii nadanej poszukiwaniom osoby zaginionej, policja podejmuje działania poszukiwawcze niezwłocznie po przyjęciu zawiadomienia o jej zaginięciu. Katalog czynności, do których wykonania zobligowani są policjanci prowadzący poszukiwania w przypadku wszystkich kategorii jest podobny. Niemniej jednak intensywność tych poszukiwań i angażowanie określonej liczby sił i środków policyjnych dostosowywane jest indywidualnie do każdej sprawy, czytamy na stronie policja.pl.